Witam w pierwszych od dawnej przerwy wiadomościach w Kaczka T V. Bez zbędnego gadania przejdźmy do rzeczy. Rosyjski reżim schodzi coraz głębiej do defensywy, mówi dziennikarz rosyjskiego kanału Le Monde. Budowa dziesięciu tysięcy schronów i ewakuacja czterdziestu, czterystu tysięcy mieszkańców nie jest niczym przypadkowym. Do czego posuną się rosyjskie władze, aby uchronić swoje, swoich mieszkańców przed niepowodzeniem? Tego dowiemy się później. Posiadamy jeszcze również jedną informację, świeżą informację. Klauny terry-, terroryzują szkoły w Ameryce. Pomówmy z reporterem, który był w tamtej chwili na miejscu i wie o wszystkim. Więc ostatnio, gdy byłem w Ameryce, spotkałem się z pewną szkołą, które, terror-, które terroryzowały pewne klauny. Jedne z dzieciaków powiadały mi, że były ofiarą gróźb tych klaunów i że zostaną zamordowane któregoś dnia. Najczęściej były to właśnie piątki. Lecz było to w tych mniejszych miastach Ameryki, tam gdzie nie było zbyt dużo patrolów i władz. W tych właśnie miejscach zostały przysłane specjalne posiłki amerykańskie, które bronią tej szkoły ka- zawsze, gdy w tej szkole jest jakiś człowiek. Klauny terroryzują również granicę polsko-niemiecką oraz wschodnie granice, takie jak Polska, po-, Polska, polsko-rosyjska, czy coś takiego. Są również w Kalifornii, jednak to Ameryka najbardziej ucierpiała na, na groźbach klaunów. Doszło już do jednego śmiertelnego wypadku, który miał miejsce coś około trzech tygodni temu. Do, miał, była sobie kobieta z dzieckiem na spacerze. Kobieta na chwilę odeszła od dziecka, żeby załatwić pewną sprawę i wtedy z, kla- z lasu wyszedł klaun i chciał zwabić to dziecko. Jednak na szczęście kobieta w miarę szybko wróciła z tego miejsca, do którego poszła, do dziecka. No i zgłosiła to od razu na policję. Klaun został schwytany, ale nic nie wyjawił. Można póki co rzec, że tutaj w Polsce nie ma się czego bać. Dziękuję.
A więc to tyle faktów w dzisiejszych faktach. Kolejne fakty w faktach po faktach. Dziękuję.